Realizując ten tutorial można oczywiście rozpoczynać go od nastawy ActionScript trzy, tak jak ja za chwilę to uczynię, lub też wybrać nastawę R for Android i stworzyć wersję na telefony pracujące pod systemem operacyjnym Android. Telefony czy inne urządzenia mobilne dotykowe. Zacznę od modyfikacji rozmiaru dokumentu. Mianowicie ustawię najmniejszy używany jeszcze rozmiar na urządzenia dotykowe typu telefon. Dodatkowo zredukuję również prędkość animacji. W zupełności nam to wystarczy i może zmienię kolor podkładu. I dokument mamy gotowy. Potrzebne nam będą składowe graficzne, które mamy przygotowane w osobnym folderze. Warto je zaimportować do biblioteki. I w folderze grafika mamy tu oczywiście zestaw plików P N G dwadzieścia cztery, czyli mających dwudziestoczterobitowy kolor po osiem bitów na kanale plus kanał przeźroczystości. Zaimportujmy je wszystkie. Widzimy już je w bibliotece, ponieważ w trakcie realizacji tego projektu pojawi nam się znacznie więcej elementów, to ja od razu zacznę robić teczkę na elementy czy składowe, które już użyliśmy, żeby nie zaśmiecały nam widoku. Wszystkie symbole wrzucę tu od razu do środka, a pozostawię tylko pliki P N G. Nasz projekt będzie się składał z klatki pierwszej, w której będziemy mieli nasze obsługiwane menu z dwoma przyciskami oraz dwóch obszarów zawierających kolory tła zielone i czerwone, sugerujące miejsca, dokąd te przyciski mogłyby nas potencjalnie przenieść. Skoro pierwsza klatka jest przeznaczona na menu, to ją od razu oddzielę od kolejnych przy użyciu dodanej klatki kluczowej. Można to zrobić skrótem F sześć z menu głównego albo z menu kontekstowego. A następnie dodam dwie kolejne, nawet więcej klatek kluczowych, przede wszystkim od klatki dziesiątej, gdzie będziemy mieli umiejscowiony jeden kolor, to powiedzmy czterdziestej, oraz od czterdziestej piątej do na przykład osiemdziesiątej, gdzie będziemy mieli planszę w drugim kolorze. Właściwie można dodawać nie keyframe, cofnę ten ruch, a po prostu wydłużyć zwykłą klatkę. Krótko mówiąc, w tym miejscu będzie nasze menu, w tym kolor pierwszy, a w tym kolor drugi. Warstwę warto też od razu podpisać.
I zacznę od umiejscowienia obu kolorów. Mamy już pierwszy z kolorów. Od razu jego pozycję wyzeruję, korzystając z palety właściwości. I czas wstawić drugi kolor od klatki czterdziestej piątej. I analogicznie poprawiam jego pozycję. Mamy w tym momencie tu dwa kolory. Przyda nam się od razu warstwa z akcjami powodująca konkretne zdarzenia. Mianowicie w pierwszej klatce chcielibyśmy się zatrzymać i na tej klatce oczekiwać na decyzję użytkownika, a po odtworzeniu klatek od dziesięć do czterdziestu i czterdzieści pięć do osiemdziesięciu powracać i zatrzymywać się na klatce pierwszej. W takim razie zacznijmy od dodawania kodu. Zacznę od klatki pierwszej, czyli od zatrzymania. Skorzystam oczywiście z palety oferującej gotowe do użycia kawałki kodu. I znowu, jeżeli ktoś pracuje w nowszym Flash lub w jakimkolwiek Animate, to najpierw musi znaleźć teczkę o nazwie ActionScript trzy i dopiero później poszukać tych teczek, które u mnie widać. Jeżeli ktoś pracuje w starszej wersji Flasha, to oczywiście od razu będzie miał analogiczny podgląd. Tu nam się przyda oczywiście folder nawigacja na osi czasu. I pierwsze, które już widzimy polecenie zatrzymać na tej klatce, to jest to, czego poszukujemy. Klikam dwukrotnie. Już mamy to wpisane w klatkę pierwszą. Oczywiście po tworzeniu zdarzeń z klatek do czterdziestu i do osiemdziesięciu chcielibyśmy automatycznie powrócić i zatrzymać się na klatce pierwszej. Tak więc dodajemy po klatce kluczowej tu i tu. I w owych klatkach wpisujemy odpowiednie polecenie do powrotu. Zrobimy to bezpośrednio z panelu Actions. To będzie dobre polecenie, żeby nie pisać go dwukrotnie, od razu je skopiuję i umiejscowię również w tej klatce kluczowej. I gotowe. W takim razie wróćmy do klatki pierwszej. Tutaj będziemy mieli najwięcej pracy, mianowicie trzeba będzie stworzyć i umieścić przyciski i dodać do nich odpowiedni kod. Przy czym górny z przycisków zbuduję tak jak dla urządzeń mobilnych z ekranem dotykowym, czyli stanu O R nie będzie, natomiast w dolnym będzie on tak skonstruowany jak pod nawigację z użyciem myszy, czyli będzie tutaj dostępny stan Aware, który się będzie różnił od stanu początkowego, stanu oczekiwania. Oczywiście warto też nie zapomnieć, by w trakcie pracy nagrywać swój projekt.